Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, tym razem kosmetyczny. Będzie to denko kosmetyczne już miesiąca październik, więc już, że tak powiem, jesień pełną parą. Mój koszyk jest również solidnie wypełniony. Tu mam wiele kosmetyków, głównie pielęgnacja ciała i twarzy, bo do włosów co nawet nie wiem, czy coś tutaj będę miała, natomiast, no bo to się tak zbiera się miesiąc czasu i tak wszystkiego nie pamiętam. Natomiast wiecie co, wyciągam to po kolei, żeby po prostu nie przedłużać i będę omawiała co i jak. Na pierwszy rzut idzie Isana Persian Feeling, żel do mycia ciała, z Rossmanna oczywiście. Zapach jest naprawdę bardzo ładny. To jest taki zapach właśnie mi się kojarzący z jakimś właśnie Maroko, coś, taki wiecie, taki kierunek. Bardzo ładny zapach, dosyć intensywny. Ja lubię takie zapachy, zwłaszcza na jesień, zimę, więc do tego żelu na pewno wrócę z powrotem. On tak, wiecie co, nie był jakoś tak bardzo, bardzo tani, bo on chyba około euro 50 czy coś takiego mi się wydaje kosztował. Natomiast warto, bo zapach jest naprawdę bardzo ładny, ale intensywny, jak ktoś lubi. Więc to jest jedna rzecz. Dalej tu mam płyn do higieny intymnej z Yesa DM. Ja kupuję Rossmann albo DM, chociaż w DM mają lepsze opakowania, takie bardziej do wyciskania końcówek, że tak powiem. To jest podobna cena, bo to chyba około euro kosztuje. Tu mam akurat, wiecie co, z ekstraktem rumianku. Bardzo dobry produkt, on jest tani, dobry ma skład, nie podrażni, nie nic, bo to różnie z tymi produktami właśnie do higieny intymnej. To polecam, bo mówię, ja kupuję to regularnie od kilku lat razem właśnie z tym z Rossmanna. Wiecie co, tutaj nie robię żadnych zmian, bo jak to już wszystko działa, funkcjonuje, to nie ma sensu. Tutaj mam Dove Antyperspirant Fresh Care. To jest z aluminium, natomiast tu używałam jeszcze końcówką lata. Zapach bardzo ładny, bo wiadomo, Dove te produkty robi bardzo, no zapachy są zawsze bardzo ładne. Bardzo świeży zapach. Natomiast, no jak mówię, to jest aluminium, więc też nie dla każdego. Ja latem używam aluminium, bo inaczej u mnie po prostu, no nie działają te inne po prostu takie naturalne antyperspiranty. To była duża pojemność, było 200 ml, nie, chyba to około 3 euro, kiedyś kupiłam w Lidlu, mi się wydaje. No działa, powiem Wam, no nie pociłam się po tym, więc to mogę polecić. Natomiast jeżeli ktoś używa takich produktów naturalnych, no to wiadomo nie. Ale ogólnie tu może odłożę, bo tam mam mało miejsca. Dalej tak, kolejny mam taki produkt, który ma taki zapach właśnie, bym powiedziała, orientalny. To jest Balea, czyli balsam z DM. Zapach, który miał, wiecie co, to był taki parfum Body Lioton. Natomiast dla mnie to nie był lioton, to był taki zwykły, taki dobry balsam, bo to nie był taki co lejący, to był taki dobry, treściwy balsam. Ja to używałam latem, kończyłam jesienią. Bardzo ładny zapach, taki naprawdę orientalny, więc też nie dla każdego. Natomiast jak ktoś lubi zapachy, to jak najbardziej to polecam. I to było niedrogie, może z euro 45. Składało bardzo również, fajnie to wychodziło. To było z olejem Mandel Oil.
Ale zapach był taki intensywny, powiem Wam, że czasami no kwiatowy, taki naprawdę orientalny. Nie wiem, czy kupię to ponownie, dlatego że tam się pojawiają cały czas kolejne, że tak powiem, edycje, zapachy, więc na pewno kupiłabym coś ponownie, coś może innego. Natomiast ten balsam również polecam i ogólnie wszystkie te balsamy z balea polecam. Naprawdę każdy jeden, co miałam, to się nie zawiodłam. Super nawilżało. Wchłaniało się też dosyć fajnie, natomiast tam trzeba było, wiecie, tak chwilkę to po prostu, wiecie, wmasować, ale to nie był żaden taki lejący się balsam, to na pewno nie, to było takie bardziej treściwe, że tak powiem. Dalej tutaj mam coś do mycia, ponownie zresztą, to jest Lakura Spa Serenity, to jest taki w piance do mycia ciała. Natomiast powiem Wam tak, to jest kolejna żel ten w piance z Aldiego, na wzór, tak mi się wydaje, tych zapachów, no wiecie, z tej firmy takiej droższej, zapomniałam teraz. No i identyczne po prostu opakowania są, bardzo ładne opakowania są, tutaj się nic nie działo z tym opakowaniem, wszystko funkcjonowało do końca, natomiast ten zapach był jeszcze ok. Natomiast ja uważam, że ten zapach pachnie bardziej intensywniej w korku niż po prostu już na ciele. Wcześniej miałam taki inny zapach, coś z eukaliptusem i tam było naprawdę nie, nie, nie. Tutaj jest jeszcze ok, natomiast nie warto kupić zapachu, który jest po prostu tylko ok, no bo to też kosztowało chyba, nie wiem, czy 2 czy 3 euro. I wiecie, no dużo tego materiału jakby do użycia tego produktu, więc nie wiem, to ani to ekologiczne, ani to nie jakieś nieporywające, więc no raczej tych pianek nie kupię. Może jakiś się po prostu skuszę jeszcze gdzieś, wiecie, coś tam w Rossmannie czy coś, ale no nie wiem, też no zobaczymy, co tam po prostu będzie nowego na półkach. Dalej mam tutaj kolejny balsam do ciała. Tutaj czymś mi się pobrudził ten balsam. Balea Med Ultra Sensitive to jest balsam z ceramidami. Bardzo dobry balsam do ciała, bezzapachowy, super nawilżający, do skóry nawet takiej bardzo podrażnionej. To się dosyć fajnie wchłaniało, składowo również to wyglądało bardzo fajnie. To było niedrogie, bo nie z 2,5 euro, a nawet nie wącham, bo nie ma zapachu. Polecam ten balsam. W ogóle ta seria Balea Med jest bardzo dobra, więc tam mówię, tam prawie każdy kosmetyk, który po prostu nie wezmę, to się naprawdę super sprawdza. Tak samo kolejną jakąś nowość w użyciu też jest super, więc polecam ten balsam, jeżeli czegoś takiego po prostu szukacie, bezzapachowe, z dobrym składem i niedrogie, to jak najbardziej to polecam. Tylko strasznie brudne, powiem Wam. Dobra, tu odkładam. Dalej. Tutaj mam taki bubel. Lavozon, to były te krople brązujące, to było z tego, ze sklepu Myla Drogerie. To nie robiło naprawdę nic. Ja to stosowałam tak i oddzielnie na same krople pod krem, i z kremem, i coś kombinowałam, a wiecie co, już taką końcówkę już wylałam, bo się tak z tym namęczyłam, mówię, to bez sensu. Więc to po prostu nie polecam. To było niedrogie 5 euro właśnie w Myla Drogerie, takim kartonikiem po prostu złotym. Nie polecam, bo to taki, wiecie co, badziew, to nic nie działa, nic nie brązuje, po co to w ogóle kupować? Nie, nie polecam. Dalej, Krem do rąk. No powiem Wam, że tak, ja mam kremów do rąk otwartych 5 czy 6, używam każdy po trochu i tak po prostu zużywam potem strasznie wolno, bo ja ogólnie mało kremu do rąk używam. Powinnam częściej, wiem, ale ciągle zapominam. Natomiast ten zużyłam Isana Harmony, to jeszcze był kupiony chyba rok temu, mam, tak mi się wydaje, bo to stało długo u mnie w pracy na biurku, a teraz po prostu zużyłam końcówkę w domu. Zapach bardzo ładny, zużyty do końca. Piękny zapach, to był taki lekki krem, taki wiecie, w ciągu dnia, tak sobie, jak właśnie w pracy, żeby tam wiecie, się potem nie kleiła ta klawiatura czy coś, więc to taki krem raczej wchłaniający się dosyć szybko, piękny zapach, super nawilża, dobry skład, tani, bo to nie wiem, 2 albo 2,5 euro, to nawet też fajnie, wiecie co wygląda na przykład właśnie mam taką drugą opakowanie już na stoliku w salonie, też się ładnie prezentuje, więc te kremy do rąk z Isany polecam. Naprawdę pięknie to się prezentuje, piękne zapachy, super nawilżają, więc czego chceć więcej. Bardzo dobry krem i to jest taka duża pojemność 200 ml, więc dlatego też tak to się długo zużywało, natomiast mówię, to polecam serdecznie. Na pewno jak jakieś takie nowości się pojawią, to kupię sobie jeszcze na zaś, bo naprawdę bardzo dobre są. Dalej, serum. A no właśnie, wiecie co? Tutaj mam to serum. Tu taka jeszcze końcówka jest taka jakaś gęsta. Form Love Face. Serum z witaminą C. No super jest to serum, powiem Wam. Na początku Wam tak mówiłam, marudziłam, że ten zapach jest taki intensywny, że tak ciężko, ale powiem Wam, no dalej ma taki zapach apteczno, taki, wiecie co, ziołowy, intensywny naprawdę, ale jak to fajnie działało, to wiecie co, to taki było płyn, taki ala troszkę żelowy, skóra tak super nawilżała, na drugi dzień taka nawilżona, taka rozświetlona, no super jest to serum z witaminą C. Więc to mogę polecić, jak najbardziej to jest dostępne w DM, w Rossmannie nie wiem, nie kojarzę, czy w Rossmannie to jest, natomiast w DM to na pewno widziałam. Super kosmetyk, polecam serdecznie. A mówię, to tak jest czasem z kosmetykami, wiecie co, na początku człowiek tak to użyje parę razy, a stynka tu, a tu. Czasami użyjesz na przykład kosmetyk pierwszy raz i wow, jaki cudowny, a po tygodniu, Boże, co to jest, nie? No wiadomo, no różnie jest z tymi kosmetykami, to zawsze trzeba, że tak powiem, swoją opinię, a czy zawsze można wyrobić dopiero po zużyciu, no przynajmniej połowy opakowania tak naprawdę, taką solidną opinię według mnie, a to było naprawdę dobre, chociaż ten zapach, no mówię, taki był trochę denerwujący, ale no mimo tego, że tego zapachu polecam to serum. Dalej, moi drodzy, to tutaj mamy kolejne serum, to, bo mówię, ja mam tak jak mi się kończy, to kończy mi się po prostu wszystko. Isana, serum takie Night Beauty, to był koncentrat, to było olejowe. I powiem Wam tak, jeżeli lubicie takie serum na twarz olejowe, jak najbardziej polecam, bo to nie było jakoś tak bardzo, bardzo tłuste. No było to chyba, to jednak są w bazie były głównie oleje, natomiast ja to używam do pielęgnacji twarzy, jak i potem dekoltu.
To mi się fajnie sprawdzało, tylko powiem Wam, że tak teraz z czasem właśnie jak już używam tych kosmetyków, to te olejowe tak raz w tygodniu używam teraz. Jakoś tak mi już tak odchodzi na to właśnie ochota, chociaż to fajnie też stosunku na dekolt na przykład, bo to naprawdę też skóra na dekolcie jest taka cienka, to też trzeba dobrze nawilżać, ale ogólnie serum polecam, bo to miało fajny skład, skóra tam na dekolcie była zawsze taka potem taka nawilżona, na twarz też to nakładam, ale potem już tak w połowie opakowania nakładałam to na dekolt głównie, bo no mówię, już nie chciałam tak dużo często olejkowego na twarz po prostu nakładać, ale to polecam, bo to jest w Rossmannie, nie wiem czy za 5, czy za 6 euro, coś takiego, już nie pamiętam ceny, ale to jest dobre. Dalej tutaj mam też fajny kosmetyk z Alterra Natur Cosmetics, to jest również Rossmann. Skin Food, krem intensywny krem. To jest biorumianek. Bardzo sucha skóra. To jest krem, on kosztuje, o takim pudełeczku białym jeszcze jest. Dobry skład, bo to nie ma alkoholu w ogóle. To kosztowało chyba z 5 albo 6 euro. Krem jest fajny, ja go stosowałam najpierw na twarz jako taką maskę, tylko to ma taki zapach właśnie ziołowy, intensywny dosyć. Natomiast to jest dosyć tłusty, więc to tylko tak do skór normalnych i suchych raczej, to też raz na jakiś czas. Natomiast to jest również bardzo fajny produkt na stopy, czy na dłonie, czy na jakieś suche łokcie, coś takiego. To jest bardzo dobry produkt, naprawdę, bo to jest tak treściwe, tak dobrze nawilżające, więc to polecam. I to mówię, to nie było wcale drogie, bo to z 5 euro kosztowało max, a z tego jeszcze, albo 6, właśnie no coś takiego. Jeszcze z Weledy jest właśnie, bo to się bazowało w ogóle na tym produkcie z Weledy Skin Food, natomiast Weleda ma alkohol w składzie. I kiedyś jeszcze jak się nie znam na, wiecie co, na składach, tak nie czytałam i tak dalej, to tą Weledę sobie kiedyś kupiłam, a ta Weleda kosztowała, wiecie co, chyba około 10 euro, a nawet może więcej, ale była mniejsza niż to. Zapach jest bardzo podobny, natomiast mówię, to nie ma alkoholu w składzie, więc to wychodzi lepiej składowo, no i cenowo, więc to polecam serdecznie z Rossmanna. Następnie tutaj mam ten zmywacz do paznokci Isana. Oj, wypadł mi jeden. Bez alkoholu i bez acetonu. To jest na paznokcie u rąk, bo tam mi się bardziej one przesuszają, są bardziej takie narażone potem na rozdwajanie, więc to kupuję zawsze do paznokci u rąk. To euro 25 jedno opakowanie, 30 sztuk jest w opakowaniu, więc to polecam, bo to też jest naprawdę dobry produkt, taki sprawdzony. Dalej, moi drodzy, maseczki. A nie mam dużo maseczek, a nie, tutaj mam, bo tak. Użyłam tą z Yuti, maseczkę z retinolem na noc. To są maseczki w płachcie, one około euro kosztują w Rossmann czy tam w DM. I ostatnio też były właśnie w Pennym, właśnie jakoś tak za 80 eurocentów czy za 75, jakoś taniej. Maseczki naprawdę bardzo, bardzo mocno nasączone. Jak ja nałożyłam sobie tą maseczkę, wiecie co, w płachcie, jeszcze oczywiście szyja, dekolt i tak dalej, jeszcze zostało tutaj trochę produktu i użyłam tego na drugi dzień jako serum na twarz. Czyli teoretycznie gdybym użyła normalnie tej maseczki na twarz, bez tego wklepywania tego produktu, to jeszcze jako to serum bym miała jeszcze pewnie przez parę dni, więc naprawdę kosmetyk jest mega wydajny, polecam serdecznie, super skład, naturalny, więc Polecam po prostu, bo to już nie moja pierwsza maseczka z tej firmy. Dalej mam maseczki, dalej zużywam te z Biedronki, bo tu mi się termin kończy po prostu. I wiecie co? Ile tutaj tego mam? Czy no to są takie, wiecie, cztery po prostu te kawałki. Tylko to się strasznie brudzi. To jest Be Beauty, maseczka witaminą C właśnie z Biedronki. One są po prostu podwójne. Nie wiem, aż tu właśnie coś mi tu strzeliło. Nie wiem, czy to jest dalej w stałej sprzedaży, bo ja w Biedronce rzadko jestem, ale maseczki były super. Bo to są dobro składowo, nakładam to na twarz, na dekolt. Skład fajny, tanie te maseczki były, taki bardzo delikatny zapach, super to skórę nawilżało, więc to jest naprawdę mój hit z Biedronki. Tylko szkoda, że to nie jest w stałej ofercie, bo byłam ostatnio na zakupach, to nie widziałam, bo tak po prostu wzięłam. Mam tego jeszcze trochę właśnie z takim terminem, który muszę właśnie wykorzystać zaraz, więc to będę wykorzystywała. Natomiast chciałam po prostu, żeby to mieć jeszcze, wiecie co, na zaś, ale może to się po prostu jeszcze pojawi w Biedronce, więc polecam serdecznie. To takie maseczki. Pod oczy tutaj mam, a wiecie co, nie pod oczy. Jeszcze mam jedno serum do twarzy, tak. Bielenda ujędrniające peptydy. To serum to chyba moje jest trzecie albo czwarte. Uwielbiam je, stosuję zawsze je na wiosna, lato, czyli jesień też, na dzień. Ma bardzo intensywny zapach, taki, widzicie, ale taki ekskluzywny bym powiedziała. Tak. Super skórę nawilża. To też skład był bardzo fajny tego, bo to nie produkty chyba z tej serii Bielenda. Chyba nie wszystkie miały dobre składy, ja już nie pamiętam, ale to serum jest rewelacyjne. Co jestem w Polsce, w Rossmannie zawsze po prostu je biorę. Czy jest promocja, czy nie biorę, czy nie ma, zawsze biorę to serum, bo je uwielbiam. Jak wspomniałam, trzecie albo czwarte moje opakowanie. Polecam serdecznie, więc kolejne serum. Więc mówię, teraz miałam dużo produktów, ale takich malutkich właśnie zużyłam. Dobra, kładę, bo się przewróci. Płatki pod oczy. O, tutaj miałam te Yuti Energy Elixir, to było z różowym granatem. Grejpfrutem, co ja gadam. To kupiłam właśnie, w pewnym była taka promocja, tego wzięłam i szyłam tego kilka sztuk, bo kupiłam na promocji. Też bardzo fajne i również dobrze tak nasączone te płatki, tylko po prostu produktu na dole były tyle jak w tej maseczce, więc oni naprawdę nie żałują. W normalnej cenie koło euro to kosztuje w Rossmannie czy w DM. Polecam też również, fajnie mi się to sprawdziło. Tutaj mam dalej oczywiście standardowo płatki pod oczy z Lakury, bo to widzicie, są po prostu pod ręką Aldi, więc mi tam po prostu łatwiej kupić, jak się kończą. Tu mam witaminą C, a tutaj mam nawilżające. Nie, odświeżające, co ja mówię. Odświeżające, również bardzo dobre. Chyba około 75 eurocentów kosztuje w Aldi. Również skład bardzo dobry, polecam. Używam tego już, odkąd to wyszło w Aldi, bo to chyba wyszło na wiosnę, czy coś takiego mi się wydaje w tym roku, więc od tego momentu właśnie wykorzystuję, kupuję często te płatki pod oczy, bo mówię, taka dostępność po prostu dla mnie jest szybka. Tu mam dalej jeszcze jedne płatki To było na folii z kofeiną z Action, również bardzo fajne, natomiast one nie są żelowe. To taki tam materiał plus jakaś tam folia, ale też fajnie się sprawdza, więc to też mogę polecić. To wychodzi bardzo tanio, bo to chyba 4 sztuki za euro czy coś takiego. Tutaj jeszcze mam jedne płatki z kolagenem i zielona herbata. Tutaj jest buble. Wiecie co, tutaj mam jeszcze od Pawła siostry, jak u nas była latem, oddała mi parę sztuk, to pewnie kupiła to w BM czy coś w Wielkiej Brytanii, więc też skład ma fajny, więc to też się również fajnie składziło, Boże, fajnie się tego używało, również mocno nasączone, więc to też mogę po prostu polecić, jak tam jesteście albo tam mieszkacie. Dalej, tutaj mam, wiecie co, skarpetki złuszczające Shibens. To było troszkę droższe niż takie demowskie czy takie rossmanowskie. Natomiast powiem Wam tak, to używał mój mąż i na niego to nic nie zadziałało. Chyba może po prostu on potrzebuje już czegoś silniejszego, tak dalej, bo na mnie jak użyłam takie, tylko wtedy miałam inne te skarpetki złuszczające, wtedy chyba z Rossmanna, to mi schodziła skóra rzeczywiście. On mówi, że to nic nie zauważył, więc ja nie wiem, czy to po prostu on tak jest, to po prostu, czy to był po prostu słabszy produkt. Po prostu trzeba by kupić w przyszłości te takie same, co ja używam z Rossmanna i wtedy zastosować, czy rzeczywiście porównać, bo mam po prostu większe problemy niż ja, porównać, czy tamte działają, czy to jest po prostu kwestia problemu, czy kwestia z firmy, że tak powiem, więc nie wiem, czy to mogę polecić, czy nie, bo u niego nie zachodzi, więc na razie nic nie mówię, bo nie wiem. Może po prostu kupię to w przyszłości albo sam przetestuję na swoich stopach, wtedy dam znać, ale to dopiero też dopiero pewnie na wiosnę czy coś, bo ja tego mało używam, tak wiecie, raz, dwa razy w roku maksymalnie. Dalej tutaj mam płyn do demakijażu oczu, to jest z zawartością olejku, tylko tu mi się starła ta etykieta, to jest z Lidla. Tam jeszcze jest bez zawartości olejku, tamten jest okropny, jakoś kupię ten z olejkiem, za euro bez centa. Tu mam dalej dwie rzeczy z kolorówki. Essence I Love Extreme Mascara. Bardzo dobra, naprawdę, tylko że ona ma taką dużą szczoteczkę, tak mi się wydaje i powiem Wam, że, bo ja mam takie, wiecie co, rzadkie te rzęsy, więc mi tak ciężko strasznie z tuszem. A nie, dobra, ta, duża, ale taka jeszcze w miarę okej, że to ogarniałam jeszcze. Bardzo dobry jest ten tusz do rzęs, niedrogi, super pogruje, naprawdę. W sumie każdy jeden ten Essence jest prawie dobra ta maskara, co kupię, to trafię dobrze. Natomiast to już jest któraś moja z kolei, do tego często właśnie wracam, więc to polecam. I tutaj jeszcze mam stary produkt z Maybelline, Color Tattoo. Taki kiedyś bardzo taki popularny ten kolor, taki wiecie co, ten taki ala brązowy. Tylko wiecie co, ja mam to tak długo, chyba już z 5 lat, aż się wstyd przyznać, że to już tak stwardniało, że to z tym nie idzie nic zrobić, więc wywalam. Wiecie co, bo tego nie używałam długi czas. To w ogóle trzeba jakieś tutaj zrobić jakieś chyba porządki w tych kosmetykach takich, wiecie, kolorowych, bo tam czasami po prostu jak się coś kupi, no to potem leży i leży, a to potem się już nie nadaje i tylko miejsce zajmuje. Więc tak, dalej tam trzy pasty. Znaczy tak, Meridol.
To dostałam próbkę i to użyłam sobie na wyjeździe, jak byliśmy w Hiszpanii. To jest ogólnie pasta, chyba tak czytam, do produktu, do problemów z tymi, z dziąsłami. No ja z tym produktu jeszcze nie mam, mam nadzieję, że tak po prostu zostanie, ale pasta była bardzo fajna, powiem wam, odświeżająca. Moich nadwrażliwych zębów tam nic się z tym nie działo, więc to mogę polecić. To też nie są najtańsze produkty, bo widziałam chyba taka pasta, ja nie wiem, czy ona 5 euro czy coś, ale fajna jest, powiem Wam, że kiedyś to też kupię, tak wiecie, że mieć taką standardowe opakowanie, bo wiadomo, nie zaszkodzi, to jest po prostu to jest ochrona po prostu dziąseł, więc tak w razie W nawet, wiecie, tak użyć, wypróbować, bo tą próbkę wykorzystałam i bardzo mi się to pasta spodobała. Tutaj mam Aronal, bardzo dobra do takiej nadwrażliwej, zawsze to kupuję w takim dwupaku, właśnie, tam jest taka jeszcze pomarańczowa właśnie z tym razem i to kosztuje chyba 7 euro, te dwie połączone, więc 3,5 euro, więc tak spoko za pastę według mnie. A tutaj mam taką pastę, którą zużywam, chłopaki używają Odol Dry, czyli to jest chyba Aquafresh mi się wydaje w Polsce. To jest Fresh Plus, ale powiem, że ta pasta, ona nie jest aż tak intensywnie mocna, że ja mogę tej pasty używać, chociaż wiadomo, jakbym używała może tego tak codziennie ze 2 razy, czy tam 3, no to miałabym problem z tymi zębami możliwe. Natomiast jak zużywam tak, wiecie, to raz tą, a potem inną, to było ok. I to jest tanie, bo to czasem kupuję na promocję tam, wiecie, na przykład 3 pasty za, nie wiem, 3,5 euro na przykład, więc to też tanio wychodzi, więc to polecam, bo to jest naprawdę fajna pasta. No wiadomo, jak ktoś potrzebuje jakiegoś takiego, wiecie, mocnej pasty intensywnej, to to nie będzie dobre, bo to jest takie delikatne, ziołowe bym powiedziała. Czy to było ziołowe? Nie, to akurat chyba ta nie była ziołowa, ale tam też z tego jeszcze takie ziołowe właśnie rodzaj, też była fajna. No dobrze, to całe moje denko. Nagadałam się znowu straszliwie, ale ja tak mam przy kosmetykach, jak zacznę, to po prostu nie mogę skończyć. Więc no cóż, po prostu chcę przekazać moje, wiecie co, moje spostrzeżenia i tak dalej, że po prostu, wiecie, polecić albo nie polecić i tak się za mocno po prostu rozgaduję o tym wszystkim. No dobrze. Dajcie znać, czy znacie te kosmetyki, czy w ogóle chyba, chociaż powiem Wam, że Wy chyba też z moich tych poleceń korzystacie, bo wiele z Was pisało mi na przykład pod filmikami, że kupiło to czy tamto, również się fajnie sprawdziło, więc fajnie, że cieszę się, że po prostu wiecie co, że te polecajki też się u Was sprawdzają, że mogę jakoś tak też w jakiś tam sposób po prostu pomóc, bo mówię, ja czasami powiem Wam, że teraz tak już nie oglądam polecajek na YouTubie, ja swego czasu oglądałam, natomiast teraz często po prostu sama kupuję, testuję. Często po prostu sobie oglądam na przykład, patrzę sobie, wchodzę na stronę Rossmanna, oglądam nowości, czy to na przykład sobie składy, co tam jest i potem wtedy po prostu jak wchodzę, to już wiem, co mam wziąć. Na przykład chodzi o składy, bo wiecie co, zaczęłam sobie właśnie tam stronę oglądać różne, co jest co, bo ja kiedyś nie miałam pojęcia o składach, co jak, ale to tak wiecie, a potem zaczęłam sobie czytać, analizować i tak dalej. I też często, ja też często czasami czegoś jeszcze nie wiem, co to jest na przykład, bo po prostu albo nie pamiętam, bo mi wyleciało, albo po prostu nie wiem.
To wtedy sobie właśnie znowu otwieram, wiecie co, internet, sprawdzam, wrzucam, co to jest, czy to jest ok, czy nie i też na tym podstawie kupuję sobie kosmetyki, bo staram się naprawdę unikać kosmetyków, przynajmniej tych takich, wiecie co, do pielęgnacji, bo tych kosmetycznych do makijażu to nie jest łatwo, bo ciężko jest znaleźć coś dobrym, chociaż też się powoli trafiają. Ale na to aż tak mocno uwagi nie zwracam, jak po prostu na pielęgnację. Ale to działa, bo wiecie co, kiedyś miałam przed kilkoma laty jeszcze, nie, na to nie patrzyłam, nie zwracałam na to uwagi po prostu i miałam takie, wiecie co, wychodziły mi takie moje plamy atopowe na twarzy, jakieś suche miejsca, a odkąd na to zaczęłam uwagę na te składy odpukać, na tej twarzy się naprawdę niewiele, znaczy w sensie nic złego się nie dzieje. I żeby tak po prostu pozostało. No taka mała informacja co i jak. Dobra, kończę już, bo film zrobi się za długi. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się już następnym razem. Pa!